Jest godzina za pięć siódma. W tej chwili w parku Planty mamy dużą koncentrację kawek i gawronów. One wracają w tej chwili z noclegowiska. To jest również miejsce takiej porannej, wieczornej koncentracji, dlatego że przed wyruszeniem na główne noclegowisko, na którym noc w Radomiu nocuje około trzydziestu tysięcy ptaków, głównie gawronów, tych pochodzących ze wschodu, jak i kawek. A w tej chwili, o, widzę ponad nami, widzę też grupę, wow, chyba z pięciuset szpaków. Nie wiem, czy to widać generalnie, ale są też i szpaki. Więc przed wyruszeniem na to główne noclegowisko one nocują, zajmują podnoclegowiska. To jest jedno z podnoclegowisk, które jest w Radomiu. Ja je obserwuję od, <clears throat> od lat, przynajmniej od dziesięciu lat. To noclegowisko tutaj jest. Proszę zobaczyć, jak one tutaj zajmują. Za chwilę się rozlecą do swoich dziennych obowiązków. Muszą zdobyć odpowiednią ilość kalorii, która im pozwoli przetrzymać kolejny dzień, chociaż na pewno mają zapasy tłuszczu zgromadzonej jeszcze jesienią. No i pewnie teraz, ponieważ jeszcze nie mamy takiego e, złego okresu. Ten okres przyjdzie, będzie przed nami, więc e, no, to jest ten czas, kiedy jeszcze mogą uzupełnić te zasoby energetyczne, tutaj gdzieś żerując, czy na wysypisku śmieci, czy też rozmieszczając się równomiernie po całym obszarze miasta, gdzie jest dużo, dużo więcej możliwości zdobycia pokarmu niż na otaczających miasto terenach.